No cóż, artysta w ogóle.
W ogóle, tak.
Tak, w ogóle to jest człowiek przede wszystkim, który musi być obdarzony dużą wrażliwością osobistą. Równocześnie ciekaw świata, ale jak gdyby trochę często trzymający swoją osobność, którą chce wyrażać, bo właściwie o to chodzi w sztuce, że każdy chce jak gdyby pokazać swoją indywidualność, ale także pokazać świat. No więc na to jest potrzebna właśnie wrażliwość w stosunku do ludzi. No i bardzo jest dobrze, jeżeli artysta ma coś takiego jak empatia, to znaczy ma dobry stosunek do świata, ma dobry stosunek do ludzi, czego nie musi uzewnętrzniać, ale to się zawsze odbije w jego sztuce. Tak mi się wydaje.